Tak, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kacper na kanale SkyNet Tech. Tutaj mamy piękną wiertarkę od mojej siostry. Ta wiertarka jest z roku dwa tysiące drugiego. E, no i ta wiertarka, jak mówiłem, po prostu uległa, no wymaga po prostu, wymagała oczyszczenia, nasmarowania, bardzo dokładnego przeglądu. I dokonałem tego. I czuję taką olbrzymią przyjemność tego, czego dokonałem. No bo przyjemnie jest odnowić dobrej firmy fajną wiertarkę. Łatwiej byłoby pójść do sklepu i kupić drugą, nową, byłoby fajnie. Ale większa przyjemność jest, jak tą wiertarkę taką ze stanu takiego wyjątkowego po prostu odnawiam, odrestaurowuję. Tak jak to Chińczycy robią, dokładnie tak samo. I można dalej korzystać i cieszyć się. No i to jest właśnie wiertarka w odnowieniu. Pięknie pracuje, dźwięk ma po prostu rewelacyjnie przyjemny, taki jak nowa. Tu mam jeszcze swoją wiertarkę, którą od mamy dostałem pięć lat temu. Też ją odrestaurowuję. E, no i taki bardziej ułożony film, kochani, wam pokażę, jak już wszystko zrobię. To już jedną wiertarkę zrobiłem, teraz będę drugą czyścił, pucował i jest ok. I tej iskrzenie po prostu było przyczyną tego, że był trochę brudny komutator, do którego szczotki dotykają. Okazało się, że szczotki są dobre i ich nie trzeba wymieniać. Że fajnie, zaoszczędziłem trochę pieniążków. I